Ada i Greta mieszkają w różnych budynkach, ale w tym samym sąsiedztwie. Jest niedziela i obie są same w domu ze swoimi psami. Ada rozmawia z mamą przez telefon, a Greta ogląda mecz w telewizji. Kto zachowuje się bardziej nieodpowiedzialnie? Ada. Chociaż oba psy ryzykują wypadnięcie przez okno, jej mieszkanie znajduje się na wyższym piętrze. Greta idzie do sklepu zoologicznego i zostawia swojego psa, Temistoklesa, przy wejściu. Kupuje kilka zabawek, karmę dla psa i wychodzi. Temistokles jest w tym samym miejscu, w którym go zostawiła. Problem w tym, że ktoś ukradł jego zjawiskową obrożę. Greta pyta trzy osoby znajdujące się w pobliżu. Romuald, klient, mówi: przyszedłem kupić nowy domek dla mojego chomika. Nie potrzebuję obroży, bo po prostu nie mam psa. Michalina, sprzedawczyni, broni się. Jestem uczulona na sierść zwierząt, więc nie mogłabym nawet zbliżyć się do twojego pieska. Po co miałabym kraść obrożę? A Urszula, sprzątaczka, mówi: czyściłam pudła z kociętami. Nawet nie zwróciłam uwagi na twojego psa. Kto kłamie? Michalina pracuje w sklepie zoologicznym. Mało prawdopodobne, że zatrudnili kogoś z silną alergią. Następnego dnia Greta i Temistokles wyruszają w podróż pociągiem. W pewnym momencie dziewczyna robi się głodna i idzie ze swoim pupilem do Warsu. Gdy delektuje się pyszną pomidorówką, nagły sygnał pociągu napędza Temistoklesowi stracha. Rozrzuca jedzenie i ucieka do następnego wagonu. Greta szuka go dosłownie wszędzie, ale wygląda na to, że jej ukochany pupil rozpłynął się w powietrzu. Czy masz jakiś pomysł, gdzie może być? Temistokles wywrócił miskę z zupą pomidorową. Pamiętasz? No właśnie. A widzisz te małe czerwone ślady na podłodze? Temiś chyba chowa się za tymi walizkami. Jazda pociągiem dobiega końca. Wkrótce Greta melduje się w hotelu. Gdy spędza czas na relaksie, menadżer hotelowej restauracji dzwoni do niej z prośbą o pomoc. Wyszedł z knajpy i wkrótce jeden z pracowników zadzwonił do niego i powiedział, że nikogo nie ma. Postanowił zamknąć lokal nieco wcześniej niż zwykle. Menadżer poprosił ich o przesłanie zdjęcia opustoszałej restauracji. Oto fotografia, którą otrzymał. Faktycznie wydaje się pusta, ale mimo wszystko coś tu nie gra. Czy pracownicy mówią prawdę?
Wygląda na to, że zdjęcie zostało zrobione w Photoshopie. Pracownicy usunęli ludzi ze zdjęcia, ale zapomnieli wymazać czyjąś rękę z tego stołu.
Oh no.
Greta idzie do muzeum, ale akurat dzisiaj jest zamknięte z powodu bardzo osobliwego wypadku. Pewna pani straciła rozum i zaczęła niszczyć rzeźby oraz obrazy. Czy jesteś w stanie odgadnąć, co się stało, patrząc tylko na materiał filmowy? Widzisz tę zielonkawą rękę? Z tego sarkofagu wymknął się zombie i ugryzł kobietę. Ona też zamieniła się w zombie i zaczęła niszczyć muzeum. Nagle umarlak wyskakuje znikąd i zaczyna gonić Gretę. Ta wymyka się na zewnątrz i chowa za kolumną. Ale zombie jest coraz bliżej. Greta postanawia ukryć się w pobliskich krzakach. Czy możesz pomóc jej znaleźć najbezpieczniejsze schronienie? Drugi krzak jest najlepszy, ponieważ pasuje do koloru ubrań Grety, dzięki czemu umarlak może jej nie zauważy. Niestety nadzieje spełzły na niczym. Co gorsza, zombie ugryzł Gretę, ale miejscowi lekarze znaleźli remedium. W tej chwili w ich szpitalu przebywa szesnastu pacjentów zarażonych wirusem zombie. Greta znajduje się w pokoju numer trzynaście i wkrótce wraca do zdrowia. Czas opuścić szpital. Chce pożegnać się z innymi pacjentami, odwiedzając każdego z nich dokładnie raz. Jeśli Greta wejdzie do jakiegokolwiek pokoju dwa razy, ponownie stanie się umarlakiem. Jaką drogę powinna obrać, aby uciec z pokoju trzynastego do czwartego? Musi iść tędy. W końcu Greta i Temistokles wracają do domu. O nie, ktoś zakradł się do jej pokoju i namalował graffiti na ścianie. Dziewczyna podejrzewa swoich współlokatorów i zadaje im tylko jedno pytanie. Czy wchodziliście do mojego pokoju, kiedy mnie nie było? Maja odpowiada, nie, spędziłam ten czas w domu mojego chłopaka. On może potwierdzić moje słowa. Marek tłumaczy się, wszedłem do twojego pokoju tylko raz pożyczyć suszarkę do włosów. Na ścianie jeszcze nic nie było. A Ewelina mówi, byłam zbyt zajęta pracą, nie miałam czasu ani wchodzić do twojego pokoju, ani tym bardziej malować ścian. Kto kłamie? Marek jest łysy. Po co mu suszarka do włosów? Marek wychodzi z propozycją. Zapłacę za remont twojego pokoju, jeśli rozwiążesz moją zagadkę. Która litera alfabetu jest najbardziej nasycona?
Litera B. Ma dwa pełne brzuszki. Jest zimny, deszczowy weekend. Greta, Adam, Zuza i Agata wybrali się do domku na wsi, gdzie mają grać w planszówki. W sobotę rano budzą się i odkrywają, że Bella zaginęła. Przyjaciele szukają jej wszędzie, ale bez skutku. Adam dzwoni na policję. Detektywi przyjeżdżają niezwłocznie, sprawdzają pokój i pytają wszystkich, co robili o czwartej nad ranem. Adam mówi, nie mogłem spać, zszedłem więc na dół pograć w gry online. Zuza relacjonuje, ja też nie mogłam spać, wyszłam na zewnątrz popatrzeć na gwiazdy. A Agata mówi, wyszłam za Zuzą, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza i spędziłam kilka godzin podziwiając nocne niebo. Detektywi natychmiast odkrywają prawdę. Kto kłamie? Zuza i Agata są kłamczuchami. To deszczowy weekend, pamiętasz? Tymczasem Greta budzi się w ciemnej jaskini. Musi jakoś uciec, nie dając się złapać. Nagle pojawia się przed nią czworo różnokolorowych drzwi. Czerwone prowadzą do zewnętrznej galaktyki bez tlenu. Żółte prowadzą do zbiornika wodnego z żarłaczem białym. Niebieskie prowadzą do momentu w historii sprzed sześćdziesięciu sześciu milionów lat, kiedy potężna asteroida uderzyła w Ziemię i spowodowała wyginięcie dinozaurów. Fioletowe prowadzą na piękną wyspę pełną plaż i pysznego jedzenia. Obok jest znak z jedną wskazówką dla Grety. Wybierz drzwi, które nie są w kolorze podstawowym, które powinna otworzyć. Fioletowy. Czerwony, żółty i niebieski to kolory podstawowe, a fioletowy jest barwą drugorzędową. Nie zapominajmy też o plażach i pysznym jedzeniu. Greta otwiera drzwi i nagle znajduje się w samym centrum pięknej tropikalnej wyspy. Wędruje po okolicy i widzi mieszkańców. Są bardzo zaniepokojeni, ponieważ ziejący ogniem smok zaatakował ich wioskę. Przybył z gór i zasnął w pobliżu młyna, w którym mieszkańcy przechowują wszystkie zapasy żywności. Teraz głodują i czekają na przybycie superbohaterów, którzy pozbędą się potwora. Na wyspie mieszka trzech herosów. Jan Płomienny potrafi podpalić każdy obiekt swoim spojrzeniem, nawet z dużej odległości. Pan Plastik. Jego ciało jest superelastyczne i może je rozciągnąć na wiele kilometrów. Z kolei Pani Lodowa potrafi zamrozić dowolny obiekt mocą swojego umysłu. Czy wiesz, który superbohater najlepiej poradzi sobie z tą misją?
Nie warto zatrudniać płomiennego, ponieważ jego moc może rykoszetem spalić jedzenie. Plastik w tym konkretnym przypadku nie będzie przydatny, ale lodowa może zamrozić smoka, a wtedy mieszkańcy wspólnymi siłami wywiozą go z powrotem w góry. Następnego ranka Greta budzi się na tej samej wyspie i odkrywa, że ktoś pokrył jej ciało tatuażami. Na szczęście są tymczasowe, ale dziewczyna i tak chce wiedzieć, kto zrobił jej takiego psikusa. Przesłuchuje troje podejrzanych. Weronika mówi, jestem kiepską artystką, nie umiałabym narysować tych tatuaży nawet gdybym chciała. Iga zarzeka się, przed chwilą się obudziłam, kiedy niby miałabym to zrobić? A Dorota mówi, myślę, że to była Iga. Sztuka to jej wielkie hobby. Kto kłamie? Weronika. Na ścianie wisi plakat z informacją, że została artystką miesiąca. Jej historia jest fałszywa.